Z Ewangelii według świętego Jana. Niektórzy z tłumu po usłyszeniu słów Jezusa mówili: On rzeczywiście jest prorokiem. Inni stwierdzali: On jest Chrystusem. Inni jednak pytali, czy Chrystus może pochodzić z Galilei? Czyż Pismo nie wskazało, że Chrystus będzie potomkiem Dawida i że przyjdzie z Betlejem, miejscowości, z której pochodził Dawid? I tak doszło z jego powodu do podziału wśród zebranego tłumu. Niektórzy chcieli go uwięzić, lecz nikt nie odważył się go pojmać. Tymczasem słudzy powrócili do wyższych kapłanów i faryzeuszów. Ci zapytali ich: dlaczego nie przywiedliście go tutaj? Słudzy odpowiedzieli: nigdy żaden człowiek tak nie przemawiał. Faryzeusze zwrócili się do nich: czy może i wy daliście się mu zwieść? Czy uwierzył w niego któryś z przywódców albo faryzeuszów? A ten tłum nieznający prawa jest przeklęty. Wówczas zabrał głos jeden z nich, Nikodem, który wcześniej przyszedł do Jezusa. Czy zgodnie z naszym prawem nie osądza się człowieka dopiero, gdy się go wysłucha i rozpozna, co uczynił? Odpowiedziano mu: czy i ty jesteś z Galilei? Zbadaj, a przekonasz się, że żaden prorok nie wywodzi się z Galilei. I rozeszli się do swoich domów. Ilekroć czytam słowa tej dzisiejszej Ewangelii, to zawsze najbardziej poruszają, porusza mnie to, co powiedzieli ci słudzy, których wysłano, żeby pojmali Pana Jezusa. Mianowicie nigdy żaden człowiek tak nie przemawiał. To jest tak bliskie mojemu doświadczeniu. Kiedy czytam Ewangelię, kiedy wsłuchuję się w słowa Pana Jezusa, to za każdym razem przychodzi mi na myśl właśnie takie zdanie. Nigdy żaden człowiek tak nie przemawiał.
Dzisiaj oczywiście wielu ludzi przemawia tak jak Jezus, przynajmniej podobnie, bo nauka Pana Jezusa rozeszła się po świecie, bo ona już mimo naszych różnych oporów wsiąknęła mocno w naszą świadomość, w kulturę też. Ale zanim przyszedł Pan Jezus, nigdy żaden człowiek tak nie przemawiał. Rzeczywiście myślę, że czasem nam, chrześcijanom, katolikom, brakuje takiej świadomości, jak wielkie mamy szczęście, że znamy Ewangelię, że możemy słuchać kogoś, kto przyniósł temu światu jakąś absolutną nowość, taką wspaniałą, cudowną, dobrą nowinę. I ta dobra nowina bardzo realnie wpłynęła na kształt świata, na to, jak wyglądają dziś ludzkie relacje, jak w ogóle zorganizowany jest ten świat. Jak wiele dzięki słowom Pana Jezusa naprawiło się na tym świecie. Oczywiście jeszcze strasznie dużo jest do zrobienia. Jeszcze ciągle jest tego za mało. Ale słowa Pana Jezusa są tak wyjątkowe, że nawet chyba nie zdążyliśmy jeszcze ich wszystkich w pełni odczytać, zrozumieć, a co dopiero wprowadzić w życie. Natomiast popatrzmy na tych kapłanów i faryzeuszów. Oni yy, tak naprawdę nie byli wsłuchani w to, co mówi Pan Jezus. To jeden Nikodem mówił, czyż zgodnie z naszym prawem nie osądza się człowieka dopiero, gdy się go wysłucha i rozpozna, co czyni? Właśnie. Nikodem chyba był jednym z faryzeuszów, yy, którzy po prostu Pana Jezusa słuchali. Ale wielu nie słuchało. Nam też to dziś grozi. Możemy dużo o Panu Jezusie wiedzieć, ale możemy Go nie słuchać. I wtedy tak naprawdę Pan Jezus nie będzie na, dla nas kimś wyjątkowym, wielkim, ważnym. Kimś, kto przemawia tak, jak żaden człowiek przed nim nie przemawiał.
Dlatego ta dzisiejsza Ewangelia może być, myślę, ma być jakąś wielką przestrogą dla nas. Byśmy bardziej wsłuchali się w to, co mówi Pan Jezus. To, co On mówi, to, czego naucza, jest na pewno trudne. Ale myślę, że zawarte są w nim najgłębsze nasze tęsknoty, pragnienia. Jezus mówi o tym, czego wszyscy tak naprawdę w głębi duszy chcemy. Chcemy, żeby ten świat wyglądał tak, jak go widzi Pan Jezus. Tak jak Pan Jezus go opisuje swoimi słowami. Każdy z nas chciałby w takim świecie żyć. W świecie wzajemnego szacunku, troski jeden o drugiego. W świecie, w którym najważniejszym jest ubogi. W świecie, w którym nie jest najważniejsze prawo, ale człowiek. Jakże wiele o tym mówi się teraz, dziś. Ciągle jest to napięcie między prawem a miłością, między przepisami a tym, czego potrzebuje konkretny, żywy człowiek. To napięcie będzie trwało tak długo, póki nie będziemy wszyscy przesiąknięci nauką Pana Jezusa, mniej lub bardziej świadomie, czyli póki nie będziemy naprawdę kochać. Bo wtedy, kiedy kochamy, jesteśmy przesiąknięci Jezusowym nauczaniem. Czy jesteśmy tego świadomi, czy nie? Owi słudzy nie, nie dali się zwieść. To nie byli ludzie, którzy się dali zwieść. To byli ludzie, którzy pewnie pod wpływem tłumu ludzi zasłuchali się w Jezusa. Nigdy nie zapomnę świadectwa mojego przyjaciela, który był pierwszym księdzem rodowitym, księdzem katolickim, rodowitym moskwianinem. Jak opowiadał, jak to się stało, że został katolikiem. Jego rodzice nie byli wierzącymi ludźmi.
Opowiadał, że kiedyś jako nastoletni chłopiec, będąc z rodzicami na wycieczce w Wilnie, wszedł do katolickiego kościoła. Było akurat krótko przed mszą świętą. I zobaczył bardzo dużo ludzi, ławki pełne, pełen kościół ludzi trwających w milczeniu. Ludzi ewidentnie zasłuchanych, rozmodlonych. I jak opowiadał, wtedy zrozumiał, że tam jest Bóg. Wiara zaczyna się od słuchania. Wiara zaczyna się od zachwytu nauczaniem Pana Jezusa, co wymaga zasłuchania, co wymaga ciszy, skupienia, uwagi. Weźmy przykład z owych sług, którzy zostali wysłani, żeby Pana Jezusa pojmać, a zachwycili się Jego nauczaniem.